Elo, elo, 3 z tej strony, witam was bardzo serdecznie w oczekiwanym poradniku na moim kanale, jak pobrać mody, których ja używam na co dzień w GTA 5 online na PS3. Zapraszam was do oglądania odcinka. No i od razu mówię, że te mody nie są moje autorskie, po prostu są jakieś tam ściągnięte z internetu. No i po prostu na nich praktycznie gram od zawsze teraz. Więc wchodzicie na stronkę podaną w opisie filmu, czyli do linka mojego, którego ja wam udostępniam. I tutaj macie Mod Menu by Leon. Tak jak sobie nazwałem. No i sobie po prostu, jeżeli chcecie pobrać, ja na pewno chcecie je pobrać, klikacie sobie, słuchajcie, tutaj, ściągnij. <sighs> No i wam się, słuchajcie, po prostu ściąga. No i pewnie z was się, nie wiem, może ktoś się tam zapyta lub nie, zapytacie się, dlaczego tak długo nie pojawiały się odcinki u mnie na kanale, bo ja zazwyczaj ostatnio byłem często, po prostu wrzucałem filmiki różne. No w sumie nie różne, tylko jeden pod tytułem <laughs> PS3 HEN, ale jednak wrzucałem. No po prostu było to z tym powodem, że po pierwsze nie chciało mi się, po drugie chciałem troszkę sobie odpocząć i wychillować, tak. No i poczytać wasze komentarze. No i z tego, co tak czytałem, to dużo osób ma problem z przerobieniem swojej konsoli nadal. Podobno jakieś tam błędy wyskakują czy coś, więc teraz właśnie się zastanawiam, czy by nie nagrać jeszcze raz tego poradnika, tylko tym razem co nie bardziej dokładnie, żebyście wszyscy zrozumieli co i owo. Ale nie wiem, czy nagram, bo po prostu jednak to troszkę by mi zajęło. Poza tym bym musiał znowu tego usunąć przeróbkę, musiałbym zainstalować oryginalnego softa. No, jest trochę w tym pierdzielenia, co nie? No, jak wam już dojdzie do tych takich do 100%, no, dawaj, dawaj, odszyfrowanie. To wam, albo wam się automatycznie już wam się zacznie pobierać, albo po prostu wyskoczy wam takie okienko i zapyta was, gdzie chcecie zapisać. Ja polecam sobie zapisać sobie do folderu pobrane i jest. Zapisujecie pobrane. No i ja sobie już tego wyjdę. No i teraz co robicie? Wchodzicie sobie już w ten folder pobrane, no i tutaj macie swoje mod menu, co nie? Takie tutaj macie pliki. Klikacie prawym, wypakuj do mod menu by Leon. No i dobra.
Teraz robicie taki oto manewr Ctrl plus X, czyli inaczej prawy i wytnij. Wchodzicie w swojego pendrive'a i wklejacie sobie ten folder do swojego pendrive'a, ten mod menu po prostu. Ale pamiętajcie o tym, że upewnijcie się, czy wasz pendrive jest w formacie FAT32. Jeżeli nie jest, to klikacie prawym, formatuj, ustawiacie przywróć ustawienia domyślne i ustawiacie sobie na FAT32. A tutaj co możecie na przykład sobie napisać nazwę swojego pendrive'a, na przykład powiedzmy, jak ja to mam nazwane USB PS3. Dobra, ja tego nie będę robił, bo już mam w formacie FAT32. No i po wgraniu tego mod menu klikacie prawym, wysuń, czekacie. No i co, odłączacie pendrive'a z komputera, no i podłączacie go do prawego gniazda USB w swojej konsoli, więc teraz widzimy się już na playce. No dobra, już jesteśmy tutaj u mnie na playce. <clears throat> Co robicie? Wchodzicie sobie w zakładkę gra, no i uruchamiacie swoją tutaj przeróbkę, czyli w moim przypadku jest to przeróbka Enable HEN. Ja sobie właśnie teraz ją uruchamiam. Jeżeli macie jakiegoś tam przeróbkę typu Reboot lub jakąś inną, no to uruchamiacie tak jak na danej przeróbce i tyle, tak? No i po włączeniu swojej przeróbki wchodzicie w Multimana, czyli tak jak ja teraz, i czekacie, aż wam się uruchomi. Pamiętajcie o tym, że podłączcie już pendrive'a z mod menu do prawego gniazda USB w swojej konsoli. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Dobra, teraz wchodzicie w zakładkę MMCM i no i wchodzicie sobie tutaj taki oto pulpit za pomocą tego multimana. Wchodzicie sobie w PS3 root i tutaj macie swojego już pendrive'a dev USB 000. Wchodzicie i szukacie tutaj swojego mod menu. Jak widzicie, tutaj mam swoje mod menu, mod menu by Leon. Wchodzimy sobie. Ustawcie sobie gdzieś te okienko w jakimś wygodnym miejscu. Ja sobie tutaj na przykład dam. No bo co? Dobra. Otwieramy znowu tutaj PS3 root. Dam sobie też tutaj gdzieś wygodne miejsce. Wchodzicie sobie w zakładkę dev HDD 0 i szukacie teraz folderu o nazwie TMP. Ja już go tutaj znalazłem, więc wchodzimy w niego. I tutaj kopiujemy sobie jeden plik z tego mod menu. A dokładniej kopiujemy sobie plik gta.sprx. Kopiujecie.
I wklejacie sobie go tutaj. Jak już tutaj skopiowaliście, to wychodzimy już z tego folderu TMP i wchodzimy teraz w zakładkę chwileczkę, gdzie się. O, wchodzimy w zakładkę, wchodzimy teraz w folder Game i szukacie swojego tutaj GTA. W moim przypadku jest to, znaczy zależy, czy macie wersję europejską, czy wersję amerykańską, bo amerykańska to będzie wam pisać blues. Nie. A jeżeli macie europejską, to będzie wam pisać tak jak u mnie, czyli bless. Czyli wchodzimy sobie w folder bless 01807 i klikacie sobie ikono.png, żeby się upewnić, że to jest na pewno, wiecie, folder z GTA. Wychodzicie z tego, no i wchodzicie teraz w folder userdir. No i tutaj macie takie pliki, prawda? To są ogólnie pliki aktualizacyjne wersji waszego GTA. Inaczej, tu macie po prostu aktualizację 1.27, bo taka jest najnowsza i ona się po prostu nie zmieni. I co robicie? Klikacie, znaczy nie klikacie, tylko kopiujecie sobie z tego mojego folderu mod menu ten plik o bot bin i update. Klikacie sobie kółeczko, kopiuj. Klikacie później tutaj na ten folder z tą wersją waszego GTA. No i klikacie wklej. Wklejacie. Kopiowanie plików, proszę czekać. No i już wkleiliśmy, mamy już nasze mod menu, teraz wystarczy tylko wejść do GTA. Więc teraz zrobię małe cięcie i widzimy się za chwilę w GTA. Dobra, tutaj mi się już uruchamia GTA, ściszę troszkę sobie tutaj dźwięki z mojego telewizora. I pokażę wam, jak rozpoznać, czy mod menu dobrze zainstalowaliście. Otóż jak dobrze zainstalowaliście mod menu, to w trakcie uruchamiania swojego GTA, ja wam zresztą pokażę wam zaraz, co będziecie mieć, jak oczywiście dobrze zainstalujecie ten mod menu. Tak jak ja pokazywałem teraz na filmie. O, będziecie mieć oto właśnie taki obrazek. Oj, tutaj przepraszam, tutaj coś fokus szwankuje w telefonie. Wracamy. Będziecie mieć oto takie właśnie nowe tło, można powiedzieć.
No i po prostu będzie wam tutaj pisać Welcome to James Rebels Mod Loader. No i jak będziecie mieć takie coś, to możecie być pewni, że dobrze zainstalowaliście swoje mod menu. Czy tam mod loader, nie wiem, jak tam wy to nazywacie, ja to nazywam mod menu, po prostu jest prosta nazwa, wiadomo, o co chodzi. Dobra, więc teraz widzimy się za chwilę, aż będę w GTA Online i zaprezentuję wam mody. Dobra, już jesteśmy w GTA Online. <clears throat> No i dobra, żeby uruchomić nasze mod menu, tutaj teraz będziecie widzieć mojego pada. Przytrzymujecie L3, czyli tu, i R3. Przytrzymujecie. No i jak wam wyskoczy oto taki panel. Tutaj, żeby tym panelem się posługiwać, musicie tutaj po prostu klikać o krzyżaki, czyli widzicie, jak to wszystko wygląda. Dobra, ja wam pokażę teraz, jakie ja tutaj teraz mody używam w tym modloaderze. Tam mod menu, nie wiem, jak to tam nazywacie. Wchodzę sobie w zakładkę Most Used Menus i włączę sobie to Not Your Ground. Później wchodzę w Normal Menus i włączam sobie Helper Menu. Pokażę wam teraz, jak skonfigurować ten mod menu, czyli klikamy sobie R1 i dolny krzyżak. Będziecie mieć taki panel po prawej stronie. Wchodzicie w Options i włączcie sobie opcję to. Po prostu będzie wam się regenerować życie i pancerz. Nie będziecie mieć god moda, ale będzie wam się po prostu wszystko regenerować. No i nie będzie podejrzeń, że macie jakiegoś god moda czy coś w tym deseń. Wiecie, o co chodzi. W zakładce Weapons Options wchodzicie sobie i włączacie sobie opcję On Shot On Kill. Czyli ta opcja pozwala nam po prostu na to, że jeden strzał, no i typek pada, czy tam jedna bomba w oko i typek pada. Po prostu wszyscy gracze są na strzała. Dobrze, teraz pokażę wam, jak ustawić helper menu. Czyli lewy krzyżak i kwadrat. Będziecie mieć taki oto panel po prawej stronie. I co tutaj włączać? Włączcie sobie tutaj No Idle Kick, żeby nie mogli was wykikować z sesji lub ogólnie z jakiejś tam misji deathmatcha. Anti-ban, włączcie sobie anti-start. Tu sobie włączcie Give Take Weapons Protection. To po prostu pozwoli wam to, że na przykład jak będzie chciał wam usunąć bronię, to po prostu tych broni wam nie usunie, bo będziecie mieć właśnie tą blokadę.
I kick non-host, anti-script freeze, anti-vote kick, anti-time out. No i to chyba byłoby na tyle tutaj w takim ustawieniu. No i dobra tutaj. No i co, macie już tutaj mody ustawione. Żeby nie było, jestem tutaj na sesji z graczmi, mam, jak widzicie, żeby nie było tak, że tutaj, że to mod menu nie działa tylko w sesji na siebie, że nie będziecie mogli grać z graczmi czy coś w ten deseń. No dobra, to może się do kogoś teleportnę. Wybierzmy sobie jakąś ofiarę, niech będzie to ten typek. No, come on. O co chodzi? Chciałbym jego typa tutaj tepnąć, ale może ty może nie żyjesz, to ciebie tepnę tutaj. O, mamy tutaj typa, walimy go na... O, no i widzicie sami, typka zdepnąłem, zabiłem. <laughs> Co tutaj dużo gadać, no. A, jeszcze można kikować graczy, zaraz wam pokażę. Jest to gracz tutaj, tu jest gracz... Nawet wie, co to jest za gracz. No dobra, Hutic, coś tam, Houdini jakiś, no to patrzcie teraz. Tutaj mam taką opcję Kick Player, klikam i gracza wykikowałem. Jak widzicie sami, że mod menu działa. No to dobra, co mogę tu powiedzieć. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam mod menu wam się spodoba, że będzie wam się fajnie korzystać z tego mod menu, a na pewno będzie wam się fajnie korzystać z tego mod menu, bo ja serdecznie wam tutaj mod menu po prostu polecam. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba, do zobaczenia więcej, narka.